Stawiając karty już tak wiele lat, zauważyłem, że tak naprawdę w tym tarocie chodzi o coś zupełnie innego. Osoba pytająca przy stawianiu kart ma jakąś tam swoją kwestię, to karty nie robią nic więcej, tylko pokazują zdjęcie superpozycji prawdopodobnego potoczenia się wydarzeń przy aktualnym stanie świadomości osoby, której te karty się stawia. I teraz ważne jest to, i jeżeli na przykład mamy informację w tarocie, że jeżeli będziemy postępować w jakiś tam dany określony sposób, tak jak robimy to teraz, i nie zmienimy swojego postępowania lub nie przeanalizujemy jakichś tam spraw związanych z naszymi interakcjami ze światem, to może się to zakończyć w jakiś tam sposób. Natomiast jeżeli ta osoba, której się stawia karty, wyciągnie tą lekcję, zastanowi się nad sobą i na poziomie fundamentalnym zrozumie i poczuje to, że na przykład jej zachowanie wpływa negatywnie na otoczenie, a co za tym idzie na przyszłość tej osoby, i zacznie zmieniać to swoje zachowanie, to wtedy automatycznie zaczyna się odmieniać przyszłość tej osoby.